Hej, cześć, dzień dobry, z tej strony Waniliowa, witam Was na kanale LamaGra. Znowu Simsy, bo jakoś mnie tak strasznie wciągnęły. Wracamy sobie do rodziny Koziołek, rodziny, <laughs> jednoosobowej rodziny. Ostatnio nie powiedziałam Wam, gdzie nasza główna bohaterka mieszka, a mieszka w Copperdale. Chyba nigdy nie grałam w tej okolicy, może raz i to przez krótką chwilę. Także domek jest tutaj. Domek jest skończony. Są dwa pomieszczenia, które są jeszcze nieumeblowane, ale myślę, że z czasem, gdy nasza bohaterka pozna kogoś, założy swoją rodzinę, to te pomieszczenia zostaną umeblowane. Na razie są puste, chyba że mielibyście jakiś ewentualnie pomysł, co można by tam zrobić. Chętnie się zasugeruję. No ale dobrze. Jak pamiętacie, nie szło mi to budowanie ostatnio w ogóle. Ale się udało. Także pokażę Wam efekt. Okej, pokażę Wam efekt po prostu. <laughs> Korzystałam z kodu na pieniądze, no bo jakże inaczej. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. I tutaj mamy naszą Milę Koziołek. Domek prezentuje się tak. Nie wiem, czy Wam tego nie pokazać w trybie budowania z lepszym oświetleniem, bo tutaj coś jest nie halo, jakoś nam pogoda tutaj nie sprzyja. Więc tak, wejdźmy sobie w tryb budowy. Wyłączmy sobie siatkę i zróbmy sobie lepszą pogodę. Dobra. Domek wygląda tak. Jak widzicie, nie ma tych skośnych ścian na brzegach, bo... O, zgrozo, nie cierpię jednak nie cierpię. Także tak, weranda, wejście, tutaj balkonik, jak widać, trochę kwiatków, rowerek, huśtawka. Tutaj oczywiście okienka w dachu, z drugiej strony tarasik, komóreczka i ogródek, który będzie zagospodarowany z czasem. I teraz chodźmy sobie tutaj.
Chwila, moment, jak to mówi mój dwulatek. Włączmy sobie wszystkie światła, żeby było jaśniej. I przerzućmy się z powrotem na tryb budowania. No i nie będzie to jakiś room tour szalony. Od wejścia jest mały korytarz z szafką, lustrem. Na prawo kuchnia. Nawet nie wiem za bardzo, jak wam to pokazać. Taka o, w brązach. Dlaczego nie? Brązy, zielenie. Tutaj jadalnia. No oczywiście z kuchni wyjście na taras, który już widzieliście. A na lewo od wejścia salon. Prezentuje się tak. Kanapy, telewizor, konsola, meblościanka. Tutaj pianinko. Pianinko, nie fortepian, pianinko. A na wprost od wejścia łazienka, pokażę wam ją tak bardziej z góry. Wanna z prysznicem, umywalka, szafeczki, toaleta, nic specjalnego. No i potem zapraszam Was na piętro. Piętro prezentuje się, no tutaj klatka schodowa dosyć wąska. Łazienka bardzo podobna do tej na dole. Właściwie są chyba te same sprzęty, tylko kolorystyka jest ciutkę inna. No i tutaj jest sypialnia naszej głównej bohaterki w takich seledynach, miętach, odcień jak odcień. No i tutaj proszę bardzo, z drugiej strony coś w stylu toaletki, bo tej typowej toaletki, przy której te simy mogą się malować, nienawidzę. Więc taka trochę atrapa. Komputer, świeczucha zapachowa <laughs> musi być. No i tak, i tu jest pomieszczenie, które jest niezagospodarowane, z wyjściem też na taras, na balkon, taras, zwał jak zwał. No i następnie są schody do góry i tu jest takie poddasze, które również jest niezagospodarowane. Być może zrobię tu jakąś siłownię, coś do ćwiczenia jogi. Nie wiem, potem można to ewentualnie przerobić na jakąś sypialnię nastolatka, który chce być odizolowany od wszystkich i mieszka na samej górze. Także Tak prezentuje się dom. U góry chyba nawet nie ma lamp jeszcze nawet zawieszonych, więc będzie trzeba je tam z czasem umieścić. No jak widać, pieniążków jest dosyć dużo, więc na razie nie musimy się martwić o pieniądze, o ewentualne zatrudnienie. I tak to właśnie wygląda. Aha, no i tak, tego Wam jeszcze nie pokazałam. Tutaj jest taka szopka. Pudełko na dekorację, pudełko na duperele, kosze na śmieci. I na dole jest maszyna do robienia nektarów. No albo można powiedzieć, że do pędzenia wina. Szafeczki do leżakowania. Też pomysł miałam, żeby tutaj gdzieś dorobić pomieszczenie i zrobić taką podziemną siłownię, ale nie wiem. Nie wiem, czy to jest nam na razie do szczęścia potrzebne. Także tak, mam nadzieję, że będzie nam się tutaj dobrze grało. Tak, tutaj jak widzicie jest legowisko dla zwierzaka. Zwierzaka jeszcze nie ma i nie wiem kiedy i czy będzie na pewno, ale leżanka sobie może tam już być. Możecie dać znać, czy wolicie, co to tu robi, czy wolicie pieska, czy kotka. No ja generalnie wolę konia, ale no konia to tutaj raczej trzymać nie będziemy, bo nie ma gdzie. Może w przyszłości, może dorobimy się fortuny, albo wyjdziemy bogato za mąż i uda nam się ogarnąć stadninę. <laughs> Chociaż zajmowanie się tymi końmi to też jest taka robota, że nie zazdroszczę generalnie. Bardzo humorzaste są to zwierzątka. No i cóż jeszcze mogłabym wam powiedzieć na ten moment? Domek stoi. Domek stoi, nic tylko wziąć, bo wziąć i grać.
Myślę, że nie będę pokazywać każdego jednego kolejnego dnia. Nie będzie to 100% Simsów w Simsach. Jeżeli coś ważnego by się wydarzało między odcinkami, to Was oczywiście poinformuję. Ale każdego dnia raczej nagrywać tutaj nie będę. Jeżeli chodzi o ustawienia, o opcje gry, zastanawiam się nad długością życia. No to życie normalne to jest takie dosyć krótkie. Niby długie, niby krótkie. I na ten moment, póki jeszcze nie mamy znajomych, nie mamy potencjalnego nawet chłopaka, kandydata na męża, <laughs> zrobimy sobie życie długie, żebyśmy mieli trochę więcej czasu na rozeznanie terenu. I myślę, że to mogłoby być na tyle w tym momencie. Ja sobie oczywiście zacznę tutaj rozgrywkę. Jeżeli mielibyście sugestie odnośnie ewentualnego zatrudnienia pracy, którą powinna podjąć nasza bohaterka, to piszcie śmiało. Jeżeli chcielibyście przejść jakąś karierę bardziej lub mniej jakaś Was interesuje, to dajcie znać. Spróbujemy, zobaczymy, co tam ciekawego w tej karierze się będzie działo. A ja Wam zdradzę jeszcze taki sekret, że zaczęłam sobie już przygotowywać pomału otoczenie i parcele, na których będziemy mogli sobie grać. W pierwszej kolejności padło na szkołę, na liceum, które jest totalnie przerobione od zera, od pustej parceli. Pokażę Wam. A czemu nie? Pokażę Wam, jak to mniej więcej wygląda. Choćby z daleka.
Budynek jest wrzucony w galerię. Widzę, że tutaj też mam jakieś rzeczy, których mieć nie powinnam. Wyłączmy sobie tą siatkę. I szkoła prezentuje się tak. Jest takim budynkiem z cegły. Jeszcze tutaj widzę, że paru rzeczy zapomniałam zrobić. Na przykład te tutaj, o, takie klomby jeszcze sobie muszę obsadzić, no ale okej, jest parking, stanowisko na rowery, przejście. Nie mam pojęcia, co to jest i co to tu robi. I tutaj jest szkoła. Za szkołą, albo raczej obok szkoły, takie miejsce do relaksu dla uczniów, huśtawki, szachy. Tutaj mamy boisko do koszykówki i matę dla cheerleaderek, drabinki, trybuny. Z tyłu jeszcze ławeczki, u góry na dole. I tak z lotu ptaka Wam pokażę mniej więcej, co tu jest, bo myślę, że jeżeli chcielibyście, to oczywiście chcielibyście się bardziej temu przyjrzeć, dajcie znać, to Wam pokażę bardziej szczegółowo, ale myślę, że jeżeli dorobimy się kiedyś dziecka, które będzie nastolatkiem, no to będzie chodzić do tej szkoły i będziemy mogli, właściwie Wy będziecie mogli <laughs> sobie zobaczyć, jak to wygląda, ale okej. Jedziemy w dół. Tu jest biblioteka, tu jest pokój nauczycielski, korytarz, gabinet dyrektora, łazienki, męska i damska, niżej łazienki, <laughs> męska i damska, dwie sale, dwie szatnie, siłownia, stołówka i jeszcze piętro niżej sala gimnastyczna ze sceną, tak, z basenem tutaj, szatnie damska i męska i jakiś tam składzik. Więc mniej więcej tak to się prezentuje. Ja jestem z tego zadowolona, chociaż tak jak mówię, widzę, że jednak tutaj czegoś nie dokończyłam, nie dopatrzyłam, ale jest to do zrobienia. Także To tyle z takich bonusów do odcinka. Nie będę tutaj przedłużać. Pogram sobie i wrócę do Was za jakiś czas, gdy, no nie powiem, że gdy będzie się coś działo, ale dajcie mi chwilę. Parcela jest tej szkoły udostępniona w galerii, nie wiem, czy już o tym wspominałam. Jeżeli wpiszecie sobie hashtag LamaGra, to powinno Wam to znaleźć. Ale pewności nie mam, bo nie sprawdzałam. Ale powinno Wam to znaleźć. Jeżeli nie, dam Wam więcej szczegółów i wtedy na pewno znajdziecie, jeżeli byście chcieli mieć takie liceum u siebie w grze. Dodatkowo, jeżeli chcielibyście mieć dom naszej bohaterki do pobrania, dajcie znać, też go udostępnię, bo na razie nie jest udostępniony. A tymczasem dziękuję Wam za uwagę. Ja już kończę ze względu na dość późną porę. I co? I słyszymy się w następnym odcinku. Dzięki, że byliście, że obejrzeliście, że wysłuchaliście i że nie zasnęliście przy moim gadaniu. Do następnego i pa pa.